Żyjąca z zasiłku sprzątaczka nazywa zakochanego, władającego trzema językami inżyniera z własnym mieszkaniem, nieudacznikiem. Po to, aby podkopać jego poczucie własnej wartości i uczynić podatniejszym na jej manipulacje. Uważaj, zarówno u kobiet, jak i mężczyzn połączenie potrzeby znalezienia partnera z naiwnością i brakiem doświadczenia bardzo często kończy się właśnie wykorzystaniem przez pozbawionych skrupułów toksyków. Jeden z widzów, nazwijmy go tu Marek, przysłał mi właśnie taką historię, której omówienie przyda się każdemu, bo występują tam bardzo powszechne znaki ostrzegawcze, chociaż w dość nietypowym opakowaniu. Obejrzyj uważnie do końca ten film, bo niezależnie od twojej płci może to uchronić i ciebie przed staniem się ofiarą. Marek napisał do mnie, cytuję: Dzień dobry, Aleksie. Od 2 miesięcy po przypadkowym przeglądaniu na YouTubie natrafiłem na twoje filmy, które oglądam i bardzo mnie zainteresowały. Chciałbym opowiedzieć swoją półtoraroczną historię związku z kobietą, która zakończyła się parę dni temu. Koniec cytatu. Mail <laughs> zaczyna się pozytywną informacją, że Marek stracił na tej znajomości tylko półtora roku. Półtora roku to sporo, ale wielu widzów budzi się po latach, a nawet po całych dziesięcioleciach, a to już jest bardzo niedobrze. Zacznijmy tę pouczającą analizę przypadku Marka od tego, kim on w ogóle jest, cytuję teraz z jego maila. Mam 47 lat i od 24 lat mieszkam poza granicami Polski. Obecnie mieszkam w Irlandii i od 8 lat jestem rozwiedziony. Mam dwoje dzieci i nastolatków. Po rozwodzie byłem sam i moja atencja była głównie skierowana do moich dzieci, aż do momentu, kiedy półtora roku temu postanowiłem, że muszę pomyśleć o sobie i o tym, żeby znaleźć drugą połówkę. Koniec cytatu. Z tego wynika, że Marek po rozwodzie przez 8 lat koncentrował się na dzieciach, najwyraźniej zaniedbując bliższe kontakty z kobietami. Troska o dzieci jest bardzo szlachetna, tylko wszystko jedno, czy jesteś mężczyzną, czy kobietą, nie można zapomnieć o sobie i to z kilku bardzo ważnych względów. Po pierwsze, bardzo długie przerwy we współżyciu z płcią przeciwną nie robią dobrze na psychikę człowieka, zwłaszcza jeśli ktoś nie zamierza reszty życia spędzić w celibacie. Zazwyczaj to raczej panie potrafią zrezygnować z tego na całe lata, ale w wypadku obydwu płci odradzam wieloletnią rezygnację z potencjalnie najpiękniejszej rzeczy na świecie. Bo dlaczego? No bo zmarnowanego czasu nie da się odzyskać. A poza tym jest jeszcze drugi potencjalny problem. Tym problemem jest powstający w tym okresie brak doświadczenia w intymnych relacjach z drugim człowiekiem, co bardzo często powoduje potem poważne błędy w wyborze partnerów, a co najmniej powoduje to niezręczność w praktykowaniu z nimi różnych bardzo miłych aktywności, których tu nie będę wyliczał ze względu na cenzurę YouTube'a.
Tu akurat szczególnie u panów działa niestety amerykańskie powiedzenie use it or lose it. Używaj albo stracisz. Oczywiście, szczególnie kiedy tak jak w wypadku Marka, były do tego jeszcze wtedy naprawdę małe dzieci, to trudno jest znaleźć i zbudować poważny związek z drugą osobą. To jest zrozumiałe. Właśnie dlatego tutaj dobrym rozwiązaniem jest relacja typu przyjaciele z benefitami, która często okazuje się być jedyną rozsądną drogą postępowania. O tej formie relacji nagrałem cały film, podlinkuję go w opisie na dole. Zanim <laughs> odrzucisz od razu taką możliwość, bo uznasz ją za niemoralną, to zobacz, co było dalej u Marka i zastanów się. Zobaczmy jednak najpierw, jak po 8 latach przerwy Marek zabrał się za poznawanie kobiet, tak jak wielu ludzi po dłuższej przerwie. Cytuję. Założyłem konto na portalu randkowym i po kilku dniach zacząłem się spotykać z o 2 lata ode mnie młodszą Barbarą, która, jak mówiła, jest 10 lat po rozwodzie w Polsce i po nieudanym 7-letnim związku w Irlandii. Po obydwu jej związkach powodem rozstania były problemy alkoholowe jej poprzednich partnerów. Koniec cytatu. No cóż, <laughs> portal randkowy to nie jest najlepszy sposób na poznawanie wartościowego partnera, o czym obszernie piszę w naszej nowej książce Sukces w relacjach damsko-męskich, podając tam zresztą wiele alternatyw i skuteczniejsze podejścia do tego tematu. Książka, nawiasem mówiąc, ukaże się na początku grudnia. Możesz niezobowiązująco zapisać się na listę i nie tylko być poinformowany o tym, kiedy ona się faktycznie ukaże, ale też dostać 10% rabatu za Twoją fatygę. Wracając do kwestii portalu randkowych, jak już korzystasz z takiego portalu, to na pewno nie rób tego tak jak Marek. Po tak długiej przerwie nie zaczynaj tak jak on, spotykać się z jedną osobą, która wstępnie przypadła ci do gustu, tylko możliwie spotykaj się z wieloma różnymi osobami. No inaczej masz taką samą reakcję jak wygłodzony człowiek, który nagle wszedł do sklepu spożywczego. Nie rzucaj się z nadzieją na wielką miłość na pierwszą osobę, która okaże ci zainteresowanie. No tylko poznaj przynajmniej kilkanaście osób, spotykaj się z nimi i dopiero potem będziesz wiedział, co się dzieje, jakie tam są osoby i będziesz o nich wiedzieć więcej. O tym podejściu też pisałem w nowej książce, chętnie też nagram w przyszłości film na ten temat. Jeśli chodzi o Barbarę, to zobaczmy, co moglibyśmy wywnioskować o niej już na podstawie tych zacytowanych niewielu informacji, bo jest wielu ludzi ślepych na oczywiste mankamenty drugiego człowieka. Ta kobieta była w dwóch związkach z osobami uzależnionymi od alkoholu. Jedni powiedzą, no, że miała pecha, a przecież to był rezultat jej wyborów. To świadczy o braku umiejętności wyboru partnera u tej kobiety. Za pierwszym razem można było to wytłumaczyć, no jej brakiem doświadczenia. Za drugim już nie. I teraz zastanów się, czy naprawdę chcesz się wiązać z kimś, kto nie ma takiej podstawowej umiejętności.
To, że ten drugi związek trwał 7 lat, też nie przemawia na jej korzyść. Każda mocno stojąca na nogach samodzielna kobieta nie pozwoli facetowi na coś takiego przez 7 lat, tylko da mu kopa w tyłek znacznie, znacznie wcześniej. O czym świadczy 7 lat znoszenia przez Barbarę takiego związku? Zastanów się. Po drugie, jeżeli ktoś jest 7 lat w związku z alkoholikiem, to nie ma siły, żeby nie wyniósł z tego jakichś psychicznych problemów i traum. Jasne, że traumy można i trzeba leczyć, tylko czy ty naprawdę chcesz być tym terapeutą? Po to wchodzisz w związek? To, co mówię, to może zabrzmieć bezdusznie, no ale zaraz zobaczysz, co Markowi wydarzyło się dalej i zrozumiesz, czego możesz uniknąć, zwracając uwagę właśnie na takie rzeczy. Zacytujmy dalszy fragment listu, w którym Marek opisuje, jak rozwijała się ta znajomość. Zaczęliśmy się spotykać u mnie w mieście, choć dzieliło nas tylko 100 kilometrów. Wszystko było super, ona, chociaż z wyglądu starsza, była sexy i oczywiście seks niesamowity był i tak dalej. Po kilku tygodniach Barbara powiedziała mi, że musi mi coś powiedzieć, więc zapytałem, o co chodzi. Powiedziała, że tak naprawdę nie pracuje i jest na chorobowym i że ma poważną chorobę reumatologiczną. Koniec cytatu. Jeśli po kilku tygodniach powiedziała, że tak naprawdę nie pracuje, to oznacza, że na początku twierdziła coś innego. To, że wyglądała na starszą, to nie jest aż tak duży problem, bo ludzie na portalach randkowych masowo odejmują sobie zarówno lata, jak i kilogramy. To taki portalowy sport. Jeżeli natomiast tak kłamała odnośnie swoich źródeł utrzymania, to powinno zdyskwalifikować ją jako potencjalną partnerkę do poważnego związku. Nie chodzi o źródło utrzymania, tylko o kłamstwa na ten temat. Nie dziwię się Markowi, że po tylu latach przerwy uznał seks z nią za niesamowity, no bo wtedy poprzeczka niesamowitości jest zazwyczaj bardzo niska, dlatego nie róbcie sobie za długich przerw. Problemem jest to, że pod wpływem takiego zachwytu mamy często tendencję do podejmowania, delikatnie mówiąc, nieoptymalnych decyzji życiowych. Zobacz, jak to było u Marka, cytuję. Powiedziałem, że to nie jest problem i że poradzimy sobie z tym razem. Pomagałem jej załatwiać wszystkie sprawy socjalne, etc., etc., ponieważ ona nie znała języka angielskiego. Koniec cytatu. No i mamy szlachetnego rycerza ratującego nieporadną życiowo osobę. Sam tak kiedyś miałem i zdecydowanie odradzam. Zwłaszcza jeśli pojawiają się takie zachowania jak u Barbary, cytuję. Od samego początku mówiła, że nikomu nie ufa, że ufa tylko sobie, ponieważ wcześniej wszyscy ją zranili, zdradzili i tym podobne. Ja też jestem po przejściach i miewałem relacje z różnymi ludźmi, ale bez przesady. Każdy u mnie ma zaufanie, dopóki sam nie zrobi czegoś, żeby je stracić. Koniec cytatu. W moich filmach i w tej nowej książce o relacjach damsko-męskich powtarzam, że takie deklaracje trzeba brać absolutnie poważnie i dosłownie. Jeżeli ktoś ci mówi, że nikomu nie ufa, to nie staraj się tego zmienić, tylko dyskwalifikuj od razu takiego człowieka jako kandydata do związku.
Możesz, odpowiednio się zabezpieczając, chodzić z taką osobą do łóżka, jeśli obydwam to pasuje, ale naprawdę nic więcej. Nawet przyjaźń z benefitami wymaga pewnego minimum zaufania, no a tego tu nie ma. Do tego podkreślanie, że wszyscy ją zranili, świadczy o kiepskich umiejętnościach budowania relacji z mężczyznami, o czym już wspomniałem wcześniej. Taką kobietę trzeba było po prostu zostawić. Marek tego nie zrobił i wyglądało to potem dla niego bardzo niekomfortowo. Cytuję. Ciągle sprawdzała mój telefon i podejrzewała mnie, że kogoś mam na boku i tym podobne. Ignorowałem to wszystko, bo zależało mi na niej i wierzyłem, że to przepracujemy. Chyba już wtedy pominąłem wszystkie czerwone flagi. Koniec cytatu. Osoba, która postępuje tak jak ta kobieta, no nie nadaje się do poważnego związku. Kropka. Markowi, wbrew temu co mówi, też nie zależało na tej realnie istniejącej kobiecie, tylko na jakimś wyidealizowanym wyobrażeniu opakowanym w ciało tej kobiety i okraszonym dobrym seksem. To się bardzo często zdarza, zwłaszcza jak ktoś od dłuższego czasu tego seksu nie uprawiał. Pamiętaj, nigdy nie naprawiaj partnera, który ma z twego punktu widzenia istotną wadę charakteru, bo tego nie naprawisz. To, wiesz, to ma mniej więcej takie szanse powodzenia, jakbyś wziął jakąś kurę z kurnika i chciał nauczyć ją latania, a może jeszcze akrobacji powietrznej. I przeważnie kończy się to rozczarowaniem, cierpieniem i frustracją. Dalsza część historii pokazuje kolejną bardzo czerwoną flagę z głośnym dzwonkiem alarmowo-ostrzegawczym, której niestety nie rozpoznał Marek. Cytuję. Ja mieszkałem u siebie w swoim własnościowym mieszkaniu, a ona z córką w socjalnym. Większość czasu spędzaliśmy u mnie, bo ona bardzo się denerwowała, kiedy byłem u niej, mówiąc mi, że przeze mnie córka odejdzie od niej i ją zostawi, bo jej były partner nie akceptował jej dzieci i były tam z tego powodu problemy. Dodam, że miałem z jej córką bardzo dobre relacje i polubiliśmy się. Koniec cytatu. Marku, jak tak na to patrzę, to z mego punktu widzenia ta kobieta używała cię do łóżka, ewentualnie, jak zaraz zobaczymy, też jako sponsora różnych wycieczek. Zasłanianie się byłym partnerem jest też sygnałem ostrzegawczym, no bo w końcu ona miała już teraz relację z tobą, a nie z nim. Cała jej argumentacja była absurdalna i też wystarczająca, aby darować sobie bliższą znajomość z taką osobą. Tym bardziej, że występowały tam jeszcze inne negatywne sygnały. Cytuję teraz z maila Marka. Z jej synem nigdy się nie spotkałem, ani nie byłem mu przedstawiony. Wszystko było tajemnicą. Nigdy nie poznałem też jej rodziny i znajomych. Zawsze tłumaczyła, że im mniej ludzie wiedzą o tym, tym lepiej. Ona natomiast poznała całą moją rodzinę i znajomych w Irlandii i w Polsce, bo zabierają ją na weekendowe wycieczki w polskie góry i w inne europejskie miasta. Koniec cytatu. Jeśli chcesz się z kimś związać, to koniecznie poznaj rodzinę i otoczenie tej osoby. Bliższa analiza zdobytych przy tym informacji może cię uchronić przed wpakowaniem się w bardzo poważne problemy różnej natury.
Jeśli druga strona nie chce ci tego umożliwić, to lepiej zawieść poważniejsze plany z tym człowiekiem na kołku, dopóki takiej możliwości nie będziesz miał. To jest, uwierz mi, rada doświadczonego faceta i zdecydowanie powinieneś wziąć to do serca. Inaczej będzie no tak jak u Marka, cytuję. Od stycznia tego roku zaczęły się problemy. Barbara zaczęła mi wytykać moje wcześniejsze problemy, a dokładniej chodzi o moją ex-żonę, którą poznałem, jak wcześniej pracowałem w południowej Afryce i że jak ja tak mogłem. Nigdy nie chciała poznać moich dzieci, tłumacząc, że ich nie będzie i tak rozumieć, bo one mówią jak ich mama po angielsku. Zaakceptowałem jej wolę i myślałem, że coś się zmieni. Koniec cytatu. Podstawową rzeczą w poważnym związku to jest akceptacja tego, co było w życiu drugiego człowieka i nie rozgrzebywanie tego, no bo to jest przeszłość. Jeśli tam są rzeczy, których i któraś strona nie akceptuje, to można mieć rozrywkową relację, ale na pewno nie związek na stałe. Pamiętaj o tym. Nawiasem mówiąc, jeśli Barbara po 7 latach mieszkania w Irlandii nie mówiła po angielsku, to bardzo źle to świadczy albo jej osobowości i charakterze, albo o jej inteligencji. No, to też jest czerwona flaga, której Marek prawdopodobnie nie przeoczyłby, gdyby nie był tak wygłodzony. Marek to akceptował, a nawet dopasował swoje życie do tego, cytuję z jego maila. Mój czas stał się bardzo ograniczony. Była tylko praca, dzieci i Barbara, z którą spędzałem jeden tydzień i tydzień z dziećmi, bo nie mogłem tego pogodzić. Ogólnie jestem osobą, która nie siedzi w domu przed telewizorem i każdą chwilę spędza w plenerze, w podróżach i poznawaniu nowych miejsc. Barbara powiedziała, że też to lubi i mamy ten sam flow. Byliśmy na kilku wycieczkach w Europie, za które ja w 100% zapłaciłem i było fajnie. Koniec cytatu. I teraz uważaj. Marek nie wspomina o tym, że w tym trójkącie praca, dzieci i Barbara nie było już miejsca na jego rozwój osobisty, dalsze kształcenie się i tym podobne aktywności. W dzisiejszych czasach rezygnacja z własnego rozwoju jest niebezpieczna i może się źle skończyć w rezultacie postępu technicznego czy zawirowań gospodarczych. Do tego znacznie zmniejsza to szanse zakwalifikowania się u wartościowych partnerów płci przeciwnej. I to jest, uwaga, bardzo powszechny błąd zarówno kobiet, jak i mężczyzn. Lepiej go nie popełniaj. Pewna część twojego czasu i zasobów powinna być poświęcona na twój rozwój, no bo inaczej masz zaprogramowane problemy w przyszłości. Drogi widzu, napisz w komentarzach, jak to wygląda u ciebie, jestem bardzo ciekaw. Wracając do Marka, w pewnym momencie zaczęło wychodzić jeszcze inne szydło z worka, cytuję. 3 miesiące temu powiedziała mi, że jestem osobą, która nie ma celu, że po tylu latach na emigracji nie mam nic, że tylko żyję chwilami. Zaczęła deprecjonować mnie w każdym aspekcie.
Dodam, że z wykształcenia jestem inżynierem i mówię biegle w 3 językach. Ona nie ma nic, wcześniej, jak mówię, była sprzątaczką. Koniec cytatu. Jeśli obejrzałeś mój film o metodach kobiet narcyzek albo przeczytasz o tym w książce, no to będziesz dokładnie wiedział, o co chodzi. Tak na szybko chodzi o zmniejszenie u ciebie poczucia własnej wartości, tak abyś był takiej osobie wdzięczny, że w ogóle ona chce się z tobą zadawać. To jest taki sygnał, że nawet gdyby Barbara miała 3 fakultety, doktorat, to po takich tekstach należałoby ją natychmiast wykopać ze swego życia. Jeśli, jak w wypadku Barbary, mówi ci to żyjąca z jałmużny była sprzątaczka, no to sprawa już jest całkowicie bezdyskusyjna. Marek całkiem niepotrzebnie próbował jeszcze coś z tym zrobić. Cytuję. Zaproponowałem jej przeprowadzkę i zamieszkanie u mnie, ale odmówiła i powiedziała, że szuka prawdziwego faceta, który ją będzie wspierał i płacił jej rachunki, dopóki ona nie wróci do pracy. Kiedy odmówiłem i powiedziałem, że tylko część mogę zapłacić i jakoś jej pomóc, nazwała mnie oszustem i manipulatorem i że chce się tylko zabawić. Powiedziała, że to koniec, że przez 1,5 roku nie wykazałem się. Koniec cytatu. Takie rzeczy jak z Barbarą zdarzają się znacznie częściej niż przypuszczasz. Są kobiety, które będą specjalnie deprecjonować faceta, który zaproponuje takie rozwiązanie i pomoc jak Marek. Mi się też kiedyś coś takiego przydarzyło. Pamiętaj też, aby nigdy przenigdy nie próbować naprawiać takiej relacji, sprowadzając taką niepasującą osobę pod wspólny dach, bo to tylko niepotrzebnie skomplikuje sprawę i tak naprawdę niczego nie rozwiąże. Wiele przykładów na to znajdziesz na moim kanale, poglądaj trochę moich filmów. Takiej osobie trzeba dać kopa w tyłek, zablokować wszelkie możliwości kontaktu, żeby nie było niepotrzebnych powrotów i zacząć pracować nad sobą. Szczególnie nad umiejętnościami budowania relacji z wartościowymi przedstawicielami płci przeciwnej, a nie z jakimś marginesem społecznym, atrakcyjnym tylko dlatego, że jest akurat dostępny. Ta rada dotyczy zarówno kobiet, jak i mężczyzn, podkreślam. Dla Marka nie było to <laughs> łatwe, cytuję. Naprawdę miałem czyste intencje i pokochałem ją. Na końcu powiedziała mi, że od samego początku podejrzewała mnie, że jestem wyrafinowanym oszustem i że chciałem ją wykorzystać, bo nikt normalny nie wiąże się z chorą kobietą, a przecież zataiła to na samym początku. Dodam, że to i tak nie był dla mnie problem. Nie wiem, czy byłem naiwny, ale raczej tak. Koniec cytatu. Teraz ważna, bardzo ważna uwaga. Musimy sprostować. Marek nie pokochał Barbary, tylko pokochał swoje wyidealizowane wyobrażenie ulokowane w fizycznym ciele tej kobiety. Naucz się koniecznie to rozróżniać, to oszczędzisz sobie bardzo, bardzo wiele cierpień i rozczarowań.
Końcowej wypowiedzi Beaty należało się spodziewać po tym, jak na samym początku powiedziała, że nikomu nie ufa. Taki człowiek zawsze znajdzie w cudzysłowie dowody na potwierdzenie swego obrazu świata. Na szczęście to złudzenie w wypadku Marka trwało tylko 1,5 roku i się skończyło. Cytuję. Teraz, kiedy zerwałem kontakt z nią, kierując się powiedzeniem lepszy bolesny koniec niż ból bez końca, które usłyszałem na twoich filmach. Teraz, kiedy emocje opadły, zaczynam widzieć inaczej i traktuję to jako lekcję. Mam chwilę na refleksję i przemyślenia tego, co było i chciałbym się podzielić moją historią. Chciałbym, Aleksie, abyś to skomentował i wyrażam zgodę na publikację mego maila, tylko proszę o zmianę imion. Dziękuję, koniec cytatu. Marku, to ja i pewnie reszta widzów dziękujemy Ci za podzielenie się tą historią i zgodę na publikację. Jeżeli Ty, drogi widzu, obejrzałeś ten film, to poleć go innym ludziom, którzy mogą z niego skorzystać i uchronić się przed takimi właśnie ludźmi jak Barbara. Jeśli jeszcze nie widziałeś filmu o metodach stosowanych przez narcyzów, to obejrzyj go teraz o tutaj. Napisz do mnie, jeśli masz historię, którą chciałbyś, abym anonimowo omówił w jakimś filmie. Adres masz tu poniżej. A jeśli chcesz być poinformowany o bezpłatnych spotkaniach ze mną, to zapisz się na mój newsletter. Link masz w opisie i tu poniżej. Bezczelnie polecam Ci też przestudiowanie naszych praktycznych podręczników życia z innymi ludźmi. To są 3 bardzo praktyczne książki, na pewno zmienią Twoje życie. Do zobaczenia.